Dobra. Jak Janosik. No dajcie Janosika. Czy oni mam takie sylwetki jak Janosik? Wiadomo, że lepszą, no ale... Proszę. Dwa ćwiczenia dopiero zrobione. Jestem. Dzień dobry wszystkim widzom oglądającym. Dawno mnie nie było, fakt. No ale ciężko było znaleźć na to czas. No nic. Co tam, co tam się u mnie dzieje? No na pewno niezmiennie Fußball spielen machen. Kręci mnie to, jara mnie to naprawdę fajnie tak. Aktualnie moja waga dziewięćdziesiąt siedem i pół kilo. Na czczo. Także myślę, że spoko, sylwetka się utrzymuje. Tam co pięć sześć dni se leci dwieście pięćdziesiąt miligramów niezmiennie. I na tym sobie tak cykam i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. No, są jeszcze bóle, te, te nogi, te ścięgno mnie tutaj się ścięgną z lewej strony ta nóżka. Chociaż wczoraj na meczu mnie nie bolało i z Siemianowicami kolejne już dziewięćdziesiąt minut. Bodajże chyba trzecie. Także naprawdę najłatwiej wczorajszy mecz był, że tak powiem, mój organizm najłatwiej to yy, zdzierżył, że tak powiem. I tak naprawdę po tym zakończeniu meczu na tej adrenalince jeszcze szło spokojnie grać ze czterdzieści pięć minut. Dopiero cztery, trzy cztery godzinki po było takie jebnięcie, że naprawdę zaczęły nogi boleć. Ale już jest dziesiąta piętnaście, jest ok, tylko te ścięgno lekko po-, pobolewa. Ale naprawdę jest bardzo w porządku na środku obrony. Jak gram od pierwszego, od pierwszych minut, to zawsze gram na środku obrony, jak tam niekiedy wleza, to w zależności jaki wynik i nawet i na napadzie potrafi Marcin tam piętnaście dwadzieścia minut zagrać. Także no walczak, walczak, taki jestem, kurwa. <laughs> No wiadomo, że coraz lepiej to wygląda na tym boisku, jeszcze jest tam dużo, dużo rzeczy do poprawy taktycznych. A tak to myślę, że będzie coraz to lepiej. No i ta drużyna wygląda coraz lepiej, nie? Zdarzają się wpadki, ale no tak to czasem wygrywa. Nawet największe pewniaki potrafią przegrać mecz, to raczej jest normalne przy tak yy, młodym składzie, jakim my operujemy, ale nie o tym. Wiadomo, muszę tam Q and A nakręcić, bo było sporo pytań, także na pewno będę chciał coś takiego wrzucić na YouTube.
No, a dla was, jak ktoś jest z Rudy Śląskiej, a nie ma aktualnie klubu, chciałby się sprawić, sprawdzić, to jak najbardziej zapraszam na treningi. Na kontakt na priv, ale to muszą być umiejętności rzędu, no nie wiem, Zieliński, no takich zawodników potrzebujemy do środka pola, no powiedzmy tej niższej rangi mamy, nie? Także, także nie trzeba. No, ja jadę sobie teraz, niedziela, piękna pogoda, ale zimno w miarę siedem stopni. Jadę na właśnie z bracikiem na chwilę na mecz rezerw. Potem bajtle się wybawią. A na dwudziestą pierwszą trzydzieści do roboty. Jutro wolne i czwartek, piątek zetunie. No to tak to idzie robić. Ten tydzień mi przeleci fenomenalnie. Jada se powoli, bo jada przed słynnym rondem ósemką na Rudzie, a ostatnio, znaczy już trochę wcześniej, że wyczaił, że stoją w krzokach na rondzie. Trzeba uważać. Już jestem tu zawsze z prawej strony jak stali, przed zjazdem do T S K i za zjazdem już stoją w krzokach. No, aktualnie co do diety jeszcze, <clears throat> bo tak. Wiadomo, staram się zrobić te minimum dwadzieścia tysięcy kroków, chociaż już wczorajszy mecz to na pewno spolił z dwa i pół tysiąca kalorii. E, dodatkowo jeszcze na bank, e, no z dwadzieścia pięć tysięcy kroków zrobiłem. To tak myślę, że z palcem w dupie. E, a tak to naprawdę <laughs> myślę, że się w dupie, no to za down. A tak to jeszcze dodatkowo, e, no wiem, że nie dojadam trzech tysięcy kalorii. Nie jem jakoś e, syfiato czy coś. Jak mam na coś ochotę, to sobie to po prostu zjem. Tak jak w tym wypadku. Kaj Marcin jedzie, no chyba poznajecie. Rzadko i niechętnie, ale jadę. Kupię sobie tortillę. Classic. Deadlift Classic, słynne. Kto pamięta, ten pamięta. No i jadę na ten meczyk. Ale o pustym żołądku nie, bo zjadłem tylko jednego naleśnika, to genau sobie opierdzielę klasycznego McWrapa.
Można wziąć e, herbatę ciepłą, wodę albo kawę.
Aha, jakieś tak mleka ciepłego tam nie ma, nie? <laughs> Tylko bardziej kawa, ewentualnie, dobra. Yy,
No, kawę z mlekiem można, tak.
yy, to niech będzie herbata.
Herbata. E, owocowa jakaś czy czarna?
Owocowa.
Czy cukier do herbaty?
A nie, nie trzeba.
E, jaki sos do sałatki?
Jakie tam jest wino?
Tysiąca wysp, winegre, oliwa ze śliwek, koperkowy.
A to tysiąca wysp.
To będzie wszystko dla pana?
Tak jest.
Polecam również ciasteczko czekoladowe na deser.
Nie, nie dziękuję. Diet.
Razem będzie szesnaście dziewięćdziesiąt. Zapraszam do Biedronki.
Dziękuję.
Dziękuję.
No. Co, nie żeby cukru nie brał, bo nie cukruję, po prostu mam kilo w aucie. <laughs> Nie no, żartuję. <laughs> Ile? Plus pół stopnia pokazuje moje Audi. Rozumiesz? Żart? A co robi Marcin, jak jest plus pół stopnia tylko? A załącza sobie ogrzewanie na siedzenie. I jest mi cieplusio. Tak, Marcin przyszedł po czwartej do domu. Pospał. I ciulo na badania okresowe.